Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz otrzymać wszystkie skiny w Fortnite zupełnie za darmo. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście do wejścia do mojego Instagrama Weziwek Podłoga. Oprócz tego, widzowie, zapraszam was również do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Byłbym wam serio, ale to serio mega, mega wdzięczny, ponieważ dla mnie jako dla twórcy jest to ogromne wsparcie. A każdy komentarz o treści plecak serduszkuje, także napiszcie w komentarzu plecak, jeśli chcecie dostać serduszko. A w dzisiejszym filmie troszkę o darmowych nagrodach w Fortnite oraz o nowym sezonie, także zapraszam już do oglądania. Dobra, a więc zaczniemy sobie od zmiany, która po prostu niedługo zajdzie w Fortnite i będzie dosyć ciekawa, ponieważ odblokowywanie nagród w Fortnite, jak to sam Fortnite Polska napisał, będzie jeszcze prostsze. I o co chodzi? Ogólnie no to podobnie jak w karnecie bojowym, wkrótce będziecie mogli robić postępy w karnecie muzycznym oraz karnecie Lego, grając po prostu w inne doświadczenie w Fortnite. No i ogólnie, no to chodzi po prostu o to, że będziemy mieli coś na wzór karnetu bojowego i takiego systemu odbierania nagród, po prostu jak w Battle Royale. No i naprawdę, naprawdę fajnie i naprawdę, naprawdę, no ja się nie mogę doczekać. No i ogólnie, no to naprawdę ciekawie będzie to wyglądało. No i no w sumie to tyle, taka fajna zmiana według mnie na plus. No i dajcie znać w komentarzach, co o niej sądzicie. Ogólnie Fortnite Polska również ją zatweetował jakby na swoim Twitterze. A wszystko w ogóle możemy znaleźć na stronie fn.gg pass update. Także jeśli ktoś chce się wczytać dokładnie w to, no to zapraszam na tą stronę. No a teraz ogólnie, no to powiedzmy sobie troszeczkę o Fortnite rozdział 2 OG, czyli Fortnite Remix, ponieważ Epic, a w zasadzie Fortnite, a w zasadzie no to Fortnite Polska na Twitterze, ale wiadomo, w innych krajach również Fortnite na swoich Twitterach zapostował to. Ogólnie zapostowali ostatnią taśmę, można by to tak nazwać, która jeszcze po prostu nie miała światła dziennego. No i ogólnie no to wygląda ona w następujący sposób, pewnie ją widzieliście. Trwa ona standardowo 5 sekund jak zwykle. No i w sumie na niej widzimy większość skinków, które się pojawią. No i to w zasadzie, widzowie, tyle. No ale propos większości skinków, które się pojawią, to iFireMonkey na Twitterze odnalazł ogólnie wszystkie skiny według jakby wszystkiego, co widzowie widzieliśmy na tych taśmach po prostu. Także no naprawdę, naprawdę fajnie i możemy tutaj zobaczyć między innymi Midasa i parę innych skinków i niektóre się po prostu powtarzają, niektóre są po prostu różne na tych screenkach. No ale generalnie znamy już po prostu cały karnet bojowy, jak będzie wyglądał. No i tutaj ogólnie gracze mają podzielone zdania, no bo widzowie, no niektórzy mówią, że jest to jeden z gorszych karnetów. Mi osobiście się jakoś bardzo nie podoba, ale też jakoś bardzo mi nie przeszkadza, jest taki całkiem spoko.
Także dajcie znać w ogóle, co wy sądzicie o tym karnecie bojowym, ponieważ według mnie jest on po prostu spoko, nie jest jakiś wybitny, nie jest jakiś też bardzo słaby według mnie. No ale dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym karnecie, no bo myślę, że wy akurat możecie grać troszkę więcej w Fortnite'a, ja ostatnio nie mam czasu. Także ogólnie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym karnecie. A ja myślę, że powinniśmy przejść już powoli do darmowych nagród, których mamy mnóstwo, ale to mnóstwo. No tam łącznie jest ich pewnie, jakby tak każdą osobno liczyć, no to z około 20, jak nie więcej, pewnie może nawet z 30 jest tych ogólnie darmowych nagród, także naprawdę, naprawdę fajnie. No i ogólnie, no to zacznijmy od tego, że jak pewnie wiecie, no to nadchodzi event do Fortnite'a. No i ogólnie podczas tego eventu będziemy mieli do zdobycia plecak. Dokładnie tak, będziemy mieli do zdobycia plecak po prostu za uczestnictwo w tym evencie. Jest to ogólnie zlikowane, nie jest to na 100% potwierdzone, no bo wiadomo, no to nie jest oficjalna informacja, jest to leak. No ale generalnie takie coś na 99,9% się wydarzy. Oprócz tego, no to jak pewnie wiecie, mamy w Fortnite teraz zadania koszmarów czar i będą one trwały przez jakieś 3 dni albo 2 na moment, kiedy wy widzicie ten materiał. Także no generalnie pośpieszcie się, widzowie, no bo ogólnie jest tam mnóstwo darmowych nagród, takich jak jakieś gitara, spadania, emotki, lotnie i inne tego typu rzeczy, na przykład kilofy. Także naprawdę, naprawdę fajnie, jest tam mnóstwo darmowych nagród, które również możecie, widzowie, odebrać bezproblemowo. No i warto po prostu sobie zagrać w ten Fortnite Koszmarów Czar, no bo ogólnie niedługo, wiadomo, no nie będziecie mieli takiej możliwości, a możliwe, że niektóre te skinki za parę lat będą OG. I wiem, że to tak dziwnie wygląda jakby z tej perspektywy, ale jako osoba, która gra serio od samych początków Fortnite'a, to wiem dosyć, co mówię. No i ogólnie, no to również mamy do 1 listopada, czyli troszkę wcześniej przed rozdziałem kolejnym, czyli ogólnie dzień chyba przed, z tego co pamiętam, no to mamy również emotkę do odebrania Ptasi Zew, ale jest ona tylko przy zakupie fałdolców, po prostu dostajemy ją za darmo wtedy, jeśli kupimy fałdolce, także naprawdę, naprawdę fajnie. Oprócz tego mamy darmowe nagrody wyzwań Duma, no i widzicie je pewnie teraz na ekranie, są tam chyba 4 darmowe nagrody, tak dokładnie. No i tam wiadomo, to nie są jakieś wielkie nagrody, ponieważ tam jest chyba jakiś ekran wczytywania, malowanie i takie inne rzeczy, ale naprawdę, naprawdę fajnie. Oprócz tego mamy dwa darmowe skiny, więc to jest coś, na co myślę, że warto zwrócić uwagę, z czego jeden to jest w sumie darmowy pakiet, w sumie oba to są dwa darmowe pakiety ze skinami, więc to naprawdę, naprawdę fajnie. Więc pierwszy pakiet, no to jest to oczywiście pakiet Felina, no i ogólnie jest on, wiadomo, za gry rankingowe, no i tam ma odpowiednie style oraz kill-off i wszystko odblokowujecie, wbijając 50 leveli konta, no i dodatkowo osiągając odpowiednie rangi na odpowiednich po prostu rankedach. Oprócz tego mamy skina Catalina, którego można zdobyć jeszcze prościej, wystarczy chwilkę pograć na telefonie w Fortnite'a, no i wtedy zdobędziecie ogólnie tego skinka. Także, no w sumie to nie samego skinka, ponieważ tam jest cały zestaw, także tym bardziej jeszcze lepiej. No, generalnie naprawdę mamy mnóstwo tych darmowych nagród i jeszcze tam parę, widzowie, tych darmowych nagród się znajdzie na pewno, więc jeśli chcecie kolejny taki odcinek, no to myślę, że warto po prostu tutaj dać dużo łapek w górę, no i napisać w komentarzu, czy po prostu chcecie taki kolejny odcinek zobaczyć. Oprócz tego, widzowie, no to wiemy już, jak wygląda odliczanie, w sensie na moment, jak ja to nagrywam, no to jeszcze tego odliczania do eventu nie ma.
w grze tak oficjalnie, ale wy pewnie już po prostu widzicie, dlatego tylko tak o tym wspomnę, że odliczanie do eventu wygląda w następujący sposób, no jest oczywiście w lobby. Oprócz tego, widzowie, no to również wiadomo również, jak będzie wyglądało logo eventu, no w sumie jest na tym odliczaniu nawet, no i wygląda ono w następujący sposób. No i w sumie to w zasadzie tyle na razie, jeśli wiemy o ten event. No w zasadzie no to wiadomo również po prostu, że będzie to taki większy event, no i w sumie to w zasadzie tyle wiemy na ten temat na razie. No i że możliwe, że dostaniemy tam darmowy plecak, bardzo możliwe w sumie nawet. Także co, no myślę, że naprawdę, naprawdę ciekawie. No i wiadomo, po tym evencie będzie czarna dziura i przerwa techniczna. Także co, widzowie, no wydaje mi się, że dosyć ciekawy odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał, ponieważ mi się bardzo przyjemnie go dla was nagrywało, a jeśli wam się spodobał, widzowie, no to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym materiałem, subskrypcji z dzwoneczkiem na tym kanale, ponieważ uwaga, aż 70% osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, także zapraszam do kliknięcia oczywiście w ten czerwony guzik tam na dole i do zaznaczenia dzwoneczka, aby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami ze świata gry Fortnite, a myślę, że warto. Oprócz tego, widzowie, no to również zapraszam do stawienia łapki w górę i docenienia mojej pracy włożonej w ten film, naprawdę byłbym wam serio, ale to serio mega, mega wdzięczny. Dodatkowo, widzowie, zapraszam również do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Serio byłbym wam serio wdzięczny, ponieważ dla mnie jako dla twórcy jest to naprawdę ogromne wsparcie. Oprócz tego, no to każdy komentarz o treści plecak serduszkuję, także napiszcie w komentarzu plecak, jeśli chcecie dostać ode mnie serduszko i zapraszam na mojego Instagrama Weziwek podłoga, jeśli macie jakąś sprawę do mnie czy coś, no to tam możecie napisać i możecie być pewni, że całkiem szybko wam odpowiem. Także co, no myślę, że fajnie. No i co, ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!